To już ostatnia prosta do gali Gromda dwadzieścia dwa z podtytułem Igrzyska Uliczne, a bohaterami tych igrzysk o miano gladiatora numer jeden są Chacia i Scarface. Już zasłużyli na miano czołowych gladiatorów organizacji Gromda, łącznie piętnaście pojedynków. Scarface bardziej doświadczony, dziesięć starć, Chacia pięć pojedynków. Połowa tego doświadczenia, natomiast tak na was zerkam, jeden broda, drugi wąsy, razem mielibyście wszystko. Natomiast panowie, no naprawdę klimat jest wybitny przed tym starciem. Oczekiwania są gigantyczne. Jak Chacia chcesz coś powiedzieć, to proszę mikrofon wysoko.
Dobrze.
Dobrze. Jak powiedziałem o tym, że mielibyście razem wszystko, to zapytam, co ty masz, czego nie ma Scarface, Chacia?
Na pewno jestem troszkę wyższy.
Czyli warunki fizyczne.
Warunki tak, wiesz, ale idzie to obejść, nie?
Okej, czyli tu jakiś plan jest. Scarface, do ciebie w drugą stronę takie luźniutkie pytanie.
A ja mam wąsy.
Okej, no to o tym, o tym mówiłem, ale chodzi o styl.
<laughs> Wiesz co, no mamy oboje gdzieś tam jakiś taki background uliczny z elementami bokserskimi, wiesz. E, kurczę, ja gdzieś tam jestem w tych moich pojedynkach może bardziej, bardziej awanturniczy, przez co też y, traciłem więcej zdrowia, więcej lub mniej, wygrywałem lub, lub nie. E, z tego, co tutaj Patryk pokazał przez te pojedynki tutaj w Gromdzie, no to jest jakby bardziej potrafi opanować te emocje, mm, może niż, wiesz, bardziej ode mnie w początkowych e, fazach pojedynku, kurczę, no ale tak naprawdę to wszystko, wszystko jest y, tak jak u mnie, tak i u niego rozwojowo. E, staram się też panować nad tym, stąd też jakieś tam moje treningi mentalne, które wprowadziłem od jakiegoś czasu, wiesz, teraz drugi okres przygotowawczy, który fajnie mi przebiegł, bo bez kontuzji też słucham swojego organizmu, dzięki czemu nie prowadzę do przeciążeń zbytecznych tak naprawdę. No i co, no wiesz, no można by tak naprawdę dużo tutaj spekulować, co będzie, wiesz, jakie atuty mamy i ja i, i Patryk, wiesz, ale tak naprawdę wszystko wyjdzie jutro. Jeden nieodpowiedni ruch, y, jak ja to mówię, przyczynowo-skutkowe zależności w odpowiednim timingu się spotka y, któregoś z nas pięść z przeciwnika twarzą i jest koniec walki, wiesz. Dlatego, dlatego dopóki tak naprawdę ten pojedynek jutro się nie rozpocznie i, a tak naprawdę się nie zakończy, jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt według mnie.
Ja, ja, tak, ja się zgadzam z tym, nie? Że ring zweryfikuje dopiero wtedy, nie?
A jak tak Chacia słuchałeś o tych przygotowaniach coraz bardziej profesjonalnych pod galę Gromda, czyli tu dokładamy gdzieś przygotowanie mentalne, odpowiednie nastrojenie, bo mam wrażenie, że w tych walkach na gołe pięści, podobnie jak w formułach na małe rękawice, a tutaj tym bardziej, jednak to skupienie jest piekielnie istotne, bo tak jak Sebastian powiedział, jeden cios i, i może być po robocie.
Tak, ja miałem tak w, na Gromdzie numer sześć, że walkę prowadziłem. Tak samo ją przegrałem przez swoją głupotę, bo moja lewa ręka została na dole, zostałem znokautowany. Wijas nie wiedział, gdzie uderza, uderzył mnie w szczękę, zgasło mi światło. Teraz, teraz w tych walkach jestem bardziej skupiony, tak swoje przerobiłem, że tak powiem, na treningu. Swoje w głowie też przerobiłem, nie, nie, nie mam żadnych tam trenerów mentalnych, tylko po prostu sam sobie jakoś to wszystko układam w głowie i no jak na razie mi to wychodzi na plus po prostu, nie? Też się cieszę właśnie, bo te przygotowania akurat yy, Przeszły pomyślnie, nie mam żadnej kontuzji. E, nic mi nie wybijało mnie z rytmu, tak jak wybijało mnie z rytmu przed Gromdą numer dziewiętnaście i dwadzieścia, bo miałem tam małe problemy dwa tygodnie, czy tam trzy tygodnie przed Gromdą, ale te przygotowania przeszły pomyślnie, także no jestem zdrowy, nie mogę się doczekać jutrzejszej walki. Jestem po prostu taki ciekawy, e, ciekawy tego ogólnie, jakie warunki postawi mi też SCARFACE. Wiem, że to jest mega dla mnie ogólnie wyróżnienie i no mega walka, taka fajny challenge ogólnie dla mnie, fajna taka wysoko postawiona poprzeczka, bo jest trójka w rankingu, jest o co walczyć. E, na pewno damy dobrą walkę. Nie mogę się doczekać.
Widzę dużą euforię i słyszę w twoim głosie, bo też jak za sceną rozmawialiśmy, to
Tak, tak, bo chodzi o to, że wiesz, nie, ja nie spodziewałem się tego, że po Gromdzie numer sześć, po której przegrałem, nie spodziewałem się, że wiesz, że będę miał na Gromdzie numer dwadzieścia dwa walkę wieczoru. Yy, dużo osób może myśli tak samo, że mnie to przytłoczy, bo, bo niektóre osoby na pewno by to trochę przytłoczyło. Ja, ja się cieszę chwilą, cieszę się, gdzie jestem, cieszę się, że jestem w najlepszej organizacji w ogóle w Polsce, na, w Europie, wiesz. Yy, no mega, mega dla mnie, mega przeżycie. A staram się ogólnie, wiesz, tak podchodzę do tego spokojnie, bo nie chcę za bardzo, że tak powiem, euforystycznie do tego podchodzić, bo to może zgubić. Ale no fajnie, nie mogę się doczekać. Te przygotowania naprawdę były pomyślne i fajna walka będzie. Cieszę się, że, że z mega sportowcem doświadczonym, nie?
na prezentacji SCARFACE powiedziałeś, że czułeś się trochę takim chłopcem, zawodnikiem trzymanym na uboczu przez organizację GROMDA, trochę sugerując, jakbyś był przez długi czas niedoceniany. Natomiast tutaj tymi dziesięcioma pojedynkami już na pozycję sobie zapracowałeś i chyba to smakuje podwójnie dobrze, jeśli było takie przeświadczenie o tym, że być może cały czas musisz coś udowadniać, natomiast teraz ta pozycja numer trzy w rankingu tobie się po prostu należy i tutaj nie ma żadnej dyskusji.
Wiesz co, co do tego rankingu, nie mnie tutaj oceniać, skoro, skoro gdzieś tam prezes, który tutaj tym wszystkim tak naprawdę mm, to wszystko kontroluje, ustawił mnie na, na, na tej trójeczce za moje osiągnięcia. E, No to super, wiesz, nie patrzę przez pryzmat tego rankingu, nie lekceważę nikogo, kto jest także po, poza nim, bo wiesz, uważam, że wychodząc do ringu Gromdy, co jest dla mnie y, jako tako sportowym prestiżem, y, mało tego, każdy zawodnik, który wraca tutaj, czy to po zwycięstwie, a po porażce to już w ogóle, wiesz, po, tak, po ciężkich naprawdę przebojach potrafi odbudować się i wrócić tutaj, pokazać się jeszcze raz, wiesz, gdzie ludzie, tak jak tutaj też wymieniliśmy parę zdań tutaj z Patrykiem, tak naprawdę dzisiaj się dopiero poznaliśmy podczas krótkiej pogadanki, podczas śniadania. E, Wiesz, y, y, oboje byliśmy gdzieś tam skazywani na porażkę, nie? Obaj byliśmy skaż- skazywani na porażkę, wiesz, a co to tam, wiesz, przed moim debiutem na gołe pięści, tak, przed moim debiutem na gołe pięści w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, szóstego maja, W organizacji Krwawy Sport, słuchaj, też były prześmiewki, że wiesz, że a, ośmieszy się, ośmieszy.
A jutro, a jutro zobacz, a jutro zobacz, nie?
Jak w piętnaście sekund chłopa ciężko znokautowałem, że leżał z otwartymi oczami, wiesz, i wył do księżyca, rozumiesz? To, to w tym momencie wszyscy, ja, ja chcę, ja chcę, już pomijając to, kto co i jak, ale słuchaj, wtedy jakoś ludzie, wiesz, uwierzyli, że jednak, jednak, kurczę, znaczy nie wiem, czy uwierzyli, wiesz, moja, ja uwierzyłem, że moja decyzja była dobra i że to, co robię, jest dobre, wiesz. Później była GROMDA, to było po moim debiucie na, na gołe pięści w Anglii, który też trwał parę sekund. Może przeciwnik nie był zbyt wymagający, a może ja byłem zbyt wymagający dla niego, nie mnie to oceniać w tym momencie, słuchaj, przed, później, miesiąc później był debiut na GROMDA, też dochodziły do mnie sygnały, że się gdzieś tam wyśmiewają, że ja się w Gromdzie ośmieszę. Słuchaj, ważę osiemdziesiąt sześć kilo, robię to, co robię, może nie walczyłem jakby ze ścisłą czołówką jeszcze, ale słuchaj, ja tu powiedziałem, że ja tutaj nie wybieram, więc to nie do mnie pretensje, że walczyłem z tym czy z tamtym. Walczyłem z, z Łazarem, który jest, myślę, mega kotem, postawił się Matiemu Kubiszynowi podczas jednego z pierwszych turniejów w bardzo dobrym stylu, wiesz, spotkałem się z nim, zrobiliśmy mega wojnę, tak. Wiesz, to były naprawdę mocne pojedynki, które, które wiesz, no inaczej, może nie wszystkie kończyły się zwycięsko, ale pokazywałem to, że nie jestem tutaj z przypadku, wiesz, nie wchodziłem. Jeżeli przegrywałem, przegrałem dwie walki w swojej karierze, jak już mam to nazwać.
A tu wiesz, patrząc na ten bilans GROMDY osiem dwa, to jest naprawdę rekord super.
Rozumiesz, ja mam wszystkich walk mam trzynaście zawodowych, tak?
To jest rekord... Tak.
Dwie walki przegrałem, przegrałem obie w Gromdzie. Nie przegrałem w pierwszej rundzie po pstryczku w nosek, tylko w czwartej rundzie dopiero musiałem uznać wyższość przeciwnika po kilku lub kilkunastu nawet knockdownach, więc nie uważam siebie za jakiegoś tam przypadkowego tutaj chłopca do bicia. Początkowo może byłem troszkę niedoceniany, ale step by step, jak to mówi mój człowiek Czarek, pozdrawiam serdecznie. Step by step i na sam szczyt, rozumiesz? Jestem już, ja osiągam ciągle szczyty tak naprawdę, wiesz, walka wieczoru, tak jak tutaj powiedział kolega, jesteśmy znowu na plakacie, na naszych mordach, marketing tutaj rozhuśtał to, tą galę, tak? Pay-per-view podejrzewam, że będzie wykupione nie tylko z Polski i Europy, jak i ze świata, bo naprawdę wiadomości, tak, no naprawdę z całego świata, a i nawet i kilka osób ze Stanów Zjednoczonych dostałem wiadomości, że też będzie tam też to obserwować to, co się tutaj dzieje, słuchaj, sięgamy gwiazd, robimy to w pięknym stylu, słuchaj, no kurczę, czego tu więcej jeszcze oczekiwać tak naprawdę, nie?
Nie no, jest dobrze. Jest, jest grubo, jest, jest fajnie. Chacia, ja dostałem taką informację, że ty miałeś zablokować w social mediach Scarface'a. O co, o co, o co tu chodzi?
Słuchaj, nie roztrząsaj tego, nie, nie roztrząsaj
Mikrofon.
Nie ma o czym gadać.
tego bez sensu, bo to jest na wywiadach też to już było poruszane, ja się po prostu,
Okej.
To było...
tak, zdziwiłem się, zdziwiłem się, że nie mogłem oznaczyć po prostu go i że ktoś to w ogóle porusza, przecież to nic takiego, gadamy normalnie, jest wszystko w porządku, to nie jest temat naprawdę do kontrowersji, niepotrzebne emocje zostały
Że ktoś to poruszył. A.
Maciek,
odsunięte na bok.
To
przestań.
Tak,
wiesz,
Przestań, wariacie.
tak.
szukam jakiegoś tematu, można to wyjaśnić po prostu. To wiesz, to nie musi...
Możemy wyjaśnić zaraz.
Ale to jest, słuchaj,
Ze mną, ze mną.
Tak.
inaczej, no, normalnie ludzie wyjaśniają to między sobą i jeżeli do czegoś miałoby dojść, to wy, my, my byśmy sobie,
<laughs> Okej. Czyli wyjaśnione.
Rano byśmy o tym porozmawiali, a rano sobie przybiliśmy piątki i było zajebiście.
byśmy to sobie wyjaśnili, widzisz.
Czyli kwestia wyjaśniona.
Dlatego, dlatego,
Nawet śniadanko razem zjedliśmy, wariacie.
No to dobrze, no to jak jest...
tak.
No ale to wiesz, no to każdy wie, że jest kwestia wyjaśniona, już z tych materiałów promocyjnych nie trzeba tego e, wyciągać. Natomiast Chacia, też jak zerkałem na te materiały promocyjne, to sporo osób e, i widzów zwróciło uwagę na twoją brodę.
Mhm.
Skąd pomysł?
Dobra, a teraz ja zadam tobie pytanie. Pasuje tu ta broda, czy nie pasuje?
Ale do ciebie?
No ogólnie do, do federacji. Pasuje tutaj do mnie i do federacji?
Pasuje.
No widzisz, no to mogę sobie teraz odpowiedzieć na to pytanie.
Bo, bo nawet wiesz, nawet jak krwi sporo się pojawi, to nic, nic nie zaszkodzi.
Wiesz, jest spoko. Słuchaj, przynajmniej coś się dzieje, jest ciekawie, moim zdaniem. Scarface ma wąsa, ja mam brodę, razem mamy wszystko. <laughs> Kurwa. <laughs> No.
Odnosząc się do poprzednich pojedynków, bo też chciałbym trochę poszukać analogii, jak pozycjonujecie swojego przeciwnika. Wiadomo, że pojedynek wszystko weryfikuje, natomiast można szukać gdzieś pewnie jakichś atutów u poprzednich przeciwników, z którymi mieliście okazję się e, mierzyć.
No.
To do którego byś porównał może Scarface'a, albo do którego jest e, najbliżej?
Ja wiesz co, ja powiem ci, że ja nie porównuję, bo każdy, każdy człowiek jest inny. Nie ma ludzi takich samych, każdy, pff, każdy jest zupełnie inny, tu nie ma, nie ma co porównywać, nie? Każdy, każdy ma inny styl, każdy ma inne przygotowania, każdy, co najważniejsze, każdy ma inne myślenie. I tyle, nie? Moim zdaniem, no nie ma, nie ma co tu porównywać do moich byłych przeciwników, nie?
Okej.
Sebastiana.
Sebastian, do ciebie. W, w, w drugą stronę, czy, czy jest jakiś rywal, który choć, choć trochę może przypomina Chacie?
Ojejku, wiesz co, znaczy przypomina, nie wiem, no ciężko tak naprawdę powiedzieć yy, z tego, co tutaj z tych paru pojedynków, które, które Patryk pokazał, no boksuje na pewno, na pewno, na pewno dobrze lewą ręką, to jest na pewno jest jego atut, wiadomo, ma dwie ręce i potrafi wyprowadzać więcej ciosów, więc potra- i
I dwie nogi.
No.
dwie nogi, więc potrafi na nich chodzić w czterech kierunkach, jak to w boksie bywa, tak. E, potrafi też uderzać prawą ręką, więc y, tak naprawdę stricte pod jeden cios jakby przygotowywać się byłoby głupotą i sparując, nie wiem, z, z jednym y, człowiekiem, który miałby naśladować przeciwnika, byłoby głupotą, bo w danym dniu może zupełnie wszystko inaczej zagrać, więc trzeba tym bardziej...
No i tu są gołe pięści, to bardziej na
No.
Tak, to są gołe pięści i to jest Gromda, słuchaj, wielokrotnie było tak, że nawet w dniu walki po prezentacji, przepraszam, dzień przed walką po prezentacji zawodnik znikał i przeciwnik dla tego drugiego, który został, się zmieniał, więc przygotowywać się stricte pod jedną walkę to nie jest, myślę, e, jakby też ranga pojedynku yy, niczym Canelo Crawford, tak?
gołe pięści, nie?
Gdzie tam jak się po prostu jeden zawodnik wykrusza, to walki nie ma.
To akurat to jest dzień po nas, to jest dzień po nas. Będzie, ja będę oglądał, nie?
Tak, więc będzie na pewno też na pewno mega weekend, mega weekend.
To jest kurwa... No.
E, I z tego miejsca też pozdrawiam chłopaków z Pięściarza Grudziądz, yy, którzy też pomagali w przygotowaniach, bo jutro boksują, jutro boksują na zawodach, yy, także też... Yy,
Z tego miejsca pozdrawiam Crawforda. <laughs>
Czyli Crawford faworytem. No zobaczymy, kto będzie Crawfordem, kto będzie Canelo w, w tym starciu. SCARFACE, ty też wspomniałeś bardzo istotną rzecz odnośnie tego, że jesteś zawodnikiem piekielnie wytrzymałym i odpornym, bo tak jak wspominał Chacia, mierzyłeś się z zawodnikami o lepszych gabarytach, większych, a ta fizyczność też w sportach walki, w sportach...
Mogę, mogę coś powiedzieć? Ja wcale Sebastiana nie lekceważyłem.
Jasne, oczywiście.
Ja wcale go nie lekceważyłem. Tam może tam go doszło go słuchy, ktoś tam mu powiedział, chłopacy jacyś tam od nagrywek może powiedzieli ci, że cię nie lekceważyłem. Nie lekceważyłem cię, Sebastian.
Wiesz.
Wiesz co, tutaj, yy,
Ja nawet nic takiego nie powiedziałem, to
Nie, ja
jeśli chodzi o te nagrywki,
już widzę wyprzedzające pytanie.
wiem, nie, ja tylko, ja tak, wiesz. I wcale, no.
podpuszczające pytania, które się pojawiły na pewno u siebie, u mnie, żeby jakby nadać kolorytu tego, tego całego.
Tak, tak. Tak, ale tak, dlatego właśnie też fajnie, że mamy okazję tutaj pogadać, fajnie, wiesz, mogę, mogę to, to sprostować, że to wcale nie było tak, że cię lekceważę, nie?
Wiesz, jakby, jakby, jakby,
No i mam w chuj dużo pokory. W chuj, tylko po prostu też jest tak, że jak ktoś ma przetrenowane, to wiadomo, no musi być pewny siebie, jak wchodzi na tego pięści do cztery na cztery do ringu, nie? No dlatego też nie mylmy pojęć z, z, z pewność siebie z, z pokorą, ale no, ale tak jak mówię, nie lekceważyłem cię i nie lekceważę cię, stary.
no i tak samo uważam, że w mojej wypowiedzi podczas tej solówki słownej nie było jakby,
Tak. Nie, ja, ja ci powiem, że właśnie byłem zadowolony, no, nawet z tego.
nie byłem w tym wszystkim pyszny, nie byłem w tym wszystkim pyszny, raczej po prostu tak zdrowo patrzę, kurczę, tym bardziej przez pryzmat tego, że tak jak no, powtarzam się może, ale podchodzę do każdego zawodnika równo, czy to jest numer dziesięć, numer jeden, czy to jest ktoś spoza rankingu, staram się dać z siebie wszystko, bo myślę, że tego wymaga ten kodeks Bushido, wojownika, taki niepisany kodeks, który, wiesz, szacunek przed i po walce i żeby oddać z siebie wszystko, no bo przeciwnik też oddaje z siebie wszystko, to nie, nie ma tutaj udawania, nie ma przekupywania walk, tak, wygrywa jeden, no i tak to właśnie wygląda.
Tylko ta pokora mnie trochę, ale tak. Tak.
No i też wiadomo, jak jest, jak jest w Gromdzie. Sympatii może nie być pomiędzy zawodnikami, natomiast na końcu szacunek pomiędzy każdym bohaterem jest, a jak ktoś się z tego kodeksu, jak to nazwał Scarface Bushido, wyłamuje, to szybko też wylatuje z organizacji Gromda, bo jednak tutaj wszyscy chcą trzymać się pewnych zasad, które obowiązują właśnie nawet za
Szanujemy się, nie?
Wiesz, no, dobra energia zatacza krąg i
kulisami, bo nie mówimy o samych pojedynkach.
I wraca.
wraca, tak samo jest ze złą energią. Ona w końcu zatoczy krąg większy lub mniejszy i niestety może uderzyć w najmniej odpowiednim momencie. Ja się tego nauczyłem przez, przez parę lat, które jestem na, na, tym, na tej ziemi, na tym świecie, wiesz, i raczej staram się tą dobrą energią okraszać wszystkie swoje decyzje i wszystko to, co robię. Nie zawsze może się to do końca udaje, ale staram się właśnie, wiesz, żeby, żeby podświadomie kierować to wszystko w tą dobrą stronę. Tym bardziej, że jestem przykładem dla małego człowieka, czteroletniego Natanielka, dla jego siostry Kejtuni, wiesz, to są, wiesz, malutki, naprawdę, kurczę, malutki człowiek. Um, dzisiaj odpowiedzialność ogromna, ogromna, ogromna jak gromda.
Ale odpowiedzialność ogromna.
Słuchaj, na pewno na kolejnej mojej gali będzie tutaj ze mną. Zabieram dzieci ze sobą, nie po to, żeby pokazać im tutaj, wiesz, tą krew, to wszystko, tylko właśnie ten szacunek, o którym wspominałem, tak, wojowników, jak my tutaj do siebie podchodzimy, bo teraz internet jest, przelewa się po prostu tym, tym całym chamstwem, tym, tym, tymi całym, tym całym, za przeproszeniem, spierdoliną, którą dzieci później przekazują na siebie, wiesz.
Wojowników. Taka jest moda teraz, nie? Na tych małolatów, nie?
Tak. Teraz jest na to moda, więc ja chciałbym pokazać od innego, od innej jakby strony to, co ja tutaj robię. Nie tylko przez ten pryzmat tych kilku sekund, w które wchodzę do ringu, tylko o tym, co się tutaj dzieje, właśnie o tym szacunku, ogólnym poszanowaniu, kurczę, bo to jest naprawdę, kurczę, aż niepojęte, że ludzie, którzy y, dzień po idą sobie zrobić krzywdę na, można powiedzieć, śmierć i życie, dzień wcześniej normalnie funkcjonują i rozmawiają, wiesz, wymieniają jakieś spostrzeżenia, potrafią zjeść razem śniadanie, analizują pewne fakty, wiesz, to jest fajne, naprawdę i z tego powinna brać młodzież przykład, chociaż może to nie jest mm, tak klikalne i nie jest tak medialne, bo lepiej się nawrzucać sobie od najgorszych, wiesz, a później u- i tak na afterku z jednego talerza jeść zupę.
Analizują. E, Ale wiesz, co, to, też, to też jest fajne na galach Gromdy, bo wiadomo, że marketing jest budowany trochę na dobrych i złych charakterach i też ten pojedynek był. Zresztą już Chacia, tak, Chacia miał być tym chyba e, takim mocnym bad boyem, bo jednak ta czerwona broda, wojownik.
Próbowali, próbowali. Złym. Ja miałem być złym. No, ja miałem być zły, ale ja się, ja wiem, że na końcu i tak wygrywa dobro. Na końcu i tak wygrywa dobro, wygrywa dobro.
Czyli jednak tutaj wracamy do tej pokory i tak.
Nie, nie, chodzi do, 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 o ten moment tylko teraz, nie? Wiesz, także no.
Panowie, to przechodząc już do sedna i do tego, co jest kluczem, bo mówimy tutaj o szacunku, natomiast sportowa rywalizacja, brutalna formuła, najbrutalniejsza, jeśli chodzi o sporty walki, a więc gołe pięści, mały ring, mała arena, sporo krwi, łatwo rozcięcia, nokauty też mile widziane i publiczność na to czeka.
Tak.
To czego, Chacia, ty spodziewasz się po Scarface'ie, jeśli chodzi o przebieg tego pojedynku? Długa batalia, na to się nastawiasz?
Wiesz co, ja, ja powiem ogólnie, co czuję, dobra? Yy, na pewno szykowali się na moją lewą rękę. Yy, na pewno skracanie dystansu. No ta, no wiesz, no po prostu... No to, co czuję, po prostu mówię, nie?
Szczerze, od serca.
No szczerze mówię, po prostu od serca, nie? No tak.
Czyli tutaj, tutaj, tutaj słyszysz Scarface.
Co? Wiem, że nie tylko na to, ale to takie główne takie priorytety, priorytety po prostu, nie?
Nie wiem, nie wiem, czy coś... Okej. Czyli skracanie dystansu i, i twoja lewa ręka.
No tak, no tak, i zbijanie lewej, prawej, lewej ręki, nie?
Teraz mam odpowiedzieć, czy to prawda, czy nieprawda?
No, ruszanie się, no.
Nie, nie wiem, czy coś tą
<laughs> Nie, no,
Wiesz co, yy,
odpowiedzią namieszał w głowie Chacia.
ruszanie się, wiesz.
to znaczy namieszał, nie, oczywiście, no słuchaj, no tak jak ja to powiedziałem, że atutem był ten lewy prosty, który pokazał, więc siłą rzeczy yy, część przygotowań była przystosowana pod to.
No. Tak.
Jednak wiesz, no skracanie dystansu, ja też słynę ze skracania dystansu, bo ja nie mogę stanąć w miejscu i czekać, aż on mi przypierdzieli, wiesz, bo to by było głupotą, więc y, wiesz, ym,
Tak, tak. No dokładnie. Dlatego nie pomyliłem się po prostu na pewno, bo w to w walkach robię się tak.
nie, na, pe- na, na pewno, na pewno się nie pomyliłeś, wiesz, y, boksować do przodu, boksować do tyłu i tak naprawdę ułożyć się podczas walki do tego, co, co przyniesie, bo to się, to się wszystko zmienia podczas, podczas po prostu, podczas, e, podczas wymian, podczas walki, podczas tego, jak, jak, jak już czas leci, no to wtedy wszystko tak naprawdę klaruje się, tak?
No. Tak, tak. Przeciwnik pozwoli na walki. Wychodzi.
A dla mnie właśnie to jest najpiękniejsze w takich pojedynkach, jak tego materiału do analizy i przypadkowości jest zdecydowanie mniej, no bo wiadomo, że jak ktoś ma analityczną głowę, przykłada się do materii i przygotowania, jesteście obaj takimi zawodnikami, no to jesteście na te mocne strony przeciwnika gotowi, ale trzeba się spodziewać też niespodziewanego i dostosować ten plan.
Tak, ale wiesz co, ja i Sebastian jesteśmy bardziej takimi ulicznikami też i mi się wydaje, że to jest w tym wszystkim najgorsze.
Czyli ten lącik, lącik się może odpalić.
Znaczy najlepsze, bo to ta, ta, oczywiście, że tak.
Najgorsze dla przeciwnika, ta nieszablonowość.
Najgorsze dla przeciwnika. Tak, nieszablonowość, no.
Ja jestem taki analityczny też, nie? Wiesz, ja jest pochodzę, wiadomo, ulica, nie?
Mhm.
Bo, bo ja nie mam zaplecza sportowego, nie? Ja, ja bardzo krótko boksuję, ale ja analitycznie do tego podchodzę i no i wiadomo, jest ta ulica i na pewno, na pewno wiem, czego się mogę spodziewać po prostu, nie?
No w końcu podtytuł tej gali nie wziął się z przypadku, Igrzyska uliczne, także spodziewamy się te, też takich emocji.
Tak. Tak. Piękny plakat w ogóle.
No tak, przys-, przystojni mężczyźni, czerwona
No. Dzięki,
Grubemu powiedzieć,
broda,
dzięki
żeby załatwił.
dobrze, dobrze podkręcony wąs, także dobrze, dobrze to wygląda.
Maciek. Dzięki Maciek. Dzięki Maciek.
No trzeba doceniać, trzeba doceniać stylizację.
Tak.
To ostatnie słówko na koniec do, do przeciwnika, ostatnia wiadomość, Chacia, zaczynamy od ciebie, bo jesteś je-, jeszcze niżej w rankingu, także dziesiąteczka do trójeczki.
Dobra. Tak. Ja życzę zdrówka. Ja życzę zdrówka od serca.
SCARFACE, coś do dodania?
Ode mnie, wiesz co, no obyśmy oboje, obaj, przepraszam, e, stracili jak najmniej tego zdrowia, bo trzeba oczywiście żyć. Przy tym też dajemy fajne widowisko, że co tu dużo gadać, no e, wygra lepszy tego dnia i tyle, i to będzie bezapelacyjne i niepodważalne.
A kto będzie lepszy? Tego jeszcze nie wiemy, czy numer trzy SCARFACE, czy numer dziesięć Chacia. Moi drodzy, Gromda T V, tam zakupicie dostęp do wydarzenia Gromda dwadzieścia dwa.
Dziękujemy.
Igrzyska uliczne, Krwawy Piątek przed nami.
Gromda dwadzieścia dwa. Uliczne Igrzyska. Już dwunastego września. Na żywo w systemie pay-per-view na gromda kropka T V.